Koncert zespołu Bon Jovi to przede wszystkim wspaniała scena, bo rzeczywiście Bon Jovi wymyślił kiedyś sobie coś, co chciałby, żeby było zrealizowane i później ci, którzy odpowiadają za realizację praktyczną, przenieśli to najpierw na papier, na projekt, no a teraz na tą rzeczywistość. Scena ma kształt jadącego, pędzącego samochodu, który odpowiednio podświetlany podczas realizacji koncertowej no, tworzy wrażenie, że artysta właściwie gra przed pędzącym Cadillaciem. Jak to będzie podczas koncertu, myślę, że wszyscy się przekonają, ale na pewno scena jest niekonwencjonalna, sama w sobie jedyna, bo nikt wcześniej na takiej scenie nie występował. Jak podczas jednej z konferencji prasowych powiedział Jon Bon Jovi, e, takiej sceny nie powstydziłby się sam Bono z U dwa. No a wiadomo, że U dwa słynęło i słynie do tej pory z bardzo e, niekonwencjonalnych czy też e, dużych scen, na których występują. Jeżeli chodzi natomiast o garderoby Johna Bon Jovi czy też pozostałych członków zespołu, przede wszystkim tutaj musimy zasłonić ściany, czyli przykryć je materiałami, różnego rodzaju materiałami. Musimy także położyć jakby nowe podłogi, nowe wykładziny, no i także wstawić oczywiście od-, odpowiednie meble, które są zapisane w riderze, a to wszystko jest dosyć dokładnie określone, tam nie ma najmniejszego przypadku. Także jeżeli chodzi o gastronomię, wszystko jest dokładnie przewidziane, jest specjalne pomieszczenie właśnie do wydawania tych posiłków dla zespołu, czy też dla samego Johna Bon Jovi. Oczywiście jest też odpowiedni jadłospis, jadłospis ze słynnym kurczakiem, czy rosołem właściwie skóry, który chce zjeść tuż przed występem na P G E Arenie. To wszystko zostanie zrealizowane i mam nadzieję, że doda mu sił do tego, żeby ten występ był jak najlepszy. Koncert został zrealizowany, myślę, że bardzo dobrze, jeżeli chodzi o sprzedaż biletów. Ponad trzydzieści tysięcy widzów obejrzy ten koncert tutaj na żywo. Bez wątpienia przy takiej frekwencji można już dzisiaj mówić, że będzie to jeden z ważniejszych koncertów w Polsce w dwa tysiące trzynastym roku. No i myślę także, że to będzie kontynuowanie takiej dobrej passy rozpoczętej koncertem Jennifer Lopez. Po Jennifer Lopez, po wielkiej celebrytce, teraz wielki zespół rockowy, który od wielu lat jest na tym najwyższym światowym topie, jeżeli chodzi o miejsca zajmowane w sprzedaży koncertowej biletów, a więc zespół Bon Jovi. No i myślę, że to dobrze wróży na przyszłość temu stadionowi P G E Arenie.